Dinka Jester to czwarty pojazd prezentowany w tej serii. Należy do klasy aut sportowych. Auto zostało do gry dodane całkiem niedawno przy aktualizacji biznesowej wraz z dwoma innymi pojazdami. Dinka Jester jest odwzorowany najprawdopodobniej na Honda N S X z rocznika dwa tysiące trzynastego, czyli jest to całkiem nowe auto. Zdjęcia tego pojazdu widzicie właśnie na ekranie. W grze ten pojazd prezentuje się tak. Pojazd nie spawnuje się jak na razie na aktualnym patchu jeden jedenaście, ale łatwo go zdobyć na single player, bo tam wystarczy tylko odwiedzić jeden z garaży przypisany dla naszej postaci i po prostu wyjechać nim na drogi G T A pięć. W trybie online pojazd jest do zakupienia na Legendary Motorsports. Jester jest najlepszym pojazdem w klasie aut sportowych, ale po tuningu. Przed tuningiem jest szóstym, siódmym pojazdem w klasie, bo dużo traci na przyspieszeniu, które przed tuningiem jest trochę słabe. No ale po tuningu wszystko nadrabia, bo przyspieszenie zostaje wymaksowane. Od drugiego najlepszego pojazdu w tej klasie wyróżnia się lepszą przyczepnością, która w Jesterze jest dobra. Sprawdźmy, jaki ten pojazd ma możliwości tuningu.
Yo, the second verse better than the first. That don't mean that the first verse is the worst. It just means that I'm better than everybody on the
What brings you in today?
Do wyboru mamy pancerz, hamulce,
If you're driving around Grove Street, it should be just fine.
zderzaki. Mamy tu bardzo duży wybór zderzaków, przedni oraz tylny.
If that car was a woman, I'd
Mamy, mamy silnik, wydech, klaksony. Mamy też nowe klaksony na patchu jeden jedenaście. Światła, tablica, lakierowanie i tutaj mamy kolor dodatkowy i to jest duży plus. Może od razu sobie jakiś kolor wybierzemy. Mamy też klatkę. I tutaj pojawia się też wydech na masce oraz na dachu. Mamy też taką modyfikację dachu. Mamy też progi.
You got great taste.
Fajny wybór spoilerów.
Careful of potholes.
Zawieszenie, skrzynię biegów, turbo, ale nie będziemy montować. Koła. No i może sobie tutaj od razu jakieś koła też zamontujemy. No i na sam koniec szyby.
See you next time.
Jak widzimy, pojazd ma bardzo dużo możliwości tuningu. Nie jestem pewien, ale może to być pojazd, w którym jest najwięcej opcji modyfikacji. Teraz pora na testy. Sprawdzimy czas pojazdu na trasie drag przed i po tuningu. W żadnym pojeździe w serii nie instalowałem i nie będę instalował turbo. Najpierw sprawdzimy Jestera przed tuningiem.
Love somebody you lose, light a candle. Keep guns by you like commando. Bust 'em, bitch ass niggas ain't accustomed to viewing homicide till you walk up and put to it. Mind powers like a druid, got a unit, got beef, step to it. Motherfuckers.
Jester nietuningowany osiągnął czas dziewiętnaście sekund i dwadzieścia dziewięć setnych. Teraz sprawdzimy Jestera po tuningu.
Hit you with another one, hit you with the troublesome. Pace one play you can't recover from. Hit you with the hook, hook, ha, that's the ride. Then I put a hole in your side, burn it. Niggas tried to school you, but you couldn't learn it. Whatever happened to you, you deserve it. As for me, I'm record dealed up, kicking real stuff, about to mill up, never give up. Hear me? Yo, even if I lose and my eyes get teary.
Jester po tuningu osiągnął czas siedemnaście sekund i osiemdziesiąt dwie setne. Z testu drag możemy wywnioskować, że stuningowany Jester jest o wiele lepszy od Jestera nietuningowanego, no i to nawet znacznie. Wpisujemy wyniki testów do naszej tabeli, gdzie będą podawane wyniki wszystkich pojazdów z tej klasy, co nam pokaże, jaki pojazd spisał się najlepiej. Na razie Jester jest najlepszym pojazdem w serii i zostaje liderem, ale zobaczymy na jak długo.
The king of the underground radio waves, been down since them shady old days. Motivation, if the doorway locked, I'ma kick my way in. Never been the one for you to play with. Yo, when I roll up on your ass, nigga, don't say shit. Don't nothing move but the payment. Yo, I'm the man to bring you water when it ain't none. Sticking up
Podsumowując, pierwszy plus tego pojazdu to to, że po tuningu jest to najlepszy pojazd w klasie aut sportowych. Drugi plus to wiele możliwości tuningu. Trzeci plus to super mega fajny wygląd pojazdu, zw- zwłaszcza po tuningu. Czwarty plus to przyjemność z jazdy tym pojazdem, przynajmniej jak dla mnie. Jedynym minusem jest słabe przyspieszenie przed tuningiem, przez co pojazd od razu w osiągach staje się gorszy od innych aut w swojej klasie. Mimo to pojazd mi bardzo zaimponował i bardzo mi się spodobał. Jest to teraz jeden z moich ulubionych pojazdów w grze. No a ulubiony w klasie aut sportowych. Dlatego wystawiam ocenę dziesięć, czyli ocenę maksymalną. Jeżeli macie inną ocenę, to napiszcie w komentarzu. Jaki będzie kolejny samochód? To wszystko zależy od was. Napisz w komentarzu, który z tych dwóch pojazdów chcesz zobaczyć w kolejnym odcinku. Jednocześnie napisz, jaki samochód chcesz zobaczyć spośród wszystkich, a być może znajdzie się na tym obrazku w kolejnym odcinku.